Dzień dobry, kochani, dzień dobry.
Powiadomienie.
Oto druga część, świąteczna paczka od sułtanki Sophie. No bo już się nie dograło. Tak, tu złożyłem tą paterę. Niektórzy mówią, co jest pateraszka. No to jest pateraszka właśnie. Takie trzy talerzyki, dwa patyki, w środek patyk i się skręca i, i tak to właśnie wychodzi. A tu jest jeszcze dynia świąteczna. No, dobra, to ja w takim razie was tutaj ustawiam. Proszę bardzo, jeszcze na końcu pozwólcie, że wam puszczę kolendę, ale z, z na pewno nie radia, na pewno nie z telewizji, e, tylko troszkę taką inną. A to będę dzwonił do sułtanki Sophie i przy okazji właśnie tak, tutaj, tutaj dostałem takie właśnie też pierdółki, leki. Poczekajcie chwilę, tylko wpuszczę głupią. Głupia, czyli owczarek niemiecki. Maja! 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 Chodź. Zwierzę, które szczeka, e, szczeka, e, aby szczekać po prostu, bo chce wejść do domu, więc nagle uwaga, ktoś jest przed domem, jest niebezpiecznie w ogóle i, i dostajesz zawału, bo myślisz, że coś się dzieje, a nie, a ona po prostu jest jaka jest. Ale tak ma większość owczarków niemieckich, że szczeka często jest bez powodu. Kocham, tu dostałem takie, mm, nie wiem co to jest. O Boże, takie... A. Oj, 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 jak wam poka... <coughs> Dobra, pokażę wam. Eee. Oj, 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 a może to już przyjechało, może tam w tej, tej poczcie tam coś jest już i już będzie teraz po mnie. Jak ja wyglądam? Proszę państwa, no jak? O. O. A. No dobrze, no dziękuję, no dziękuję, no, no zdrowie jest bardzo ważne, prawda, dla matki, dziecka, e, więc, więc bardzo miło z ich strony, że pomyśleli, żeby, żeby nawet maseczki mi tu sprezentować. Dobra. E, dostałem taki domek, dostałem też, a to zaraz go pokażę. Ehm, więc tutaj mam kupę maseczek. To jest takie coś gdzieś, takie, takie pierdółeczki, pierdulaszki, maseczki, jakieś, e, jakieś, e, co? Kosmetyki? E, Aha, aha. O, fajny nóż. Fajny nóż, bo e, jest tak fajnie w takim, w takim czymś. Ciekawe, czy w ogóle widać, bo dziadek Bodzio mówił, że w ogóle zasłaniam światło. A, on jest tak wysuwany. O, jest mega, mega ostry. Ale fajna sprawa, powiem szczerze. To już mi się podoba. Dobra, ja go tu postawię, żeby potem wam pokazać. A, wiem co musia mi dała. Mówiła, żebym sobie nosił na rękę, jak będziesz jechał. Aha. Dobra. Okej. Nie. Nie wiem, czy widać. Ach, takie coś świecące. Ale ja was chyba tu bardziej postawię. Co, kochani? Tu za moją kawą, bo chyba tu będzie lepiej widać. Tak. Bo z tego, co Bodziu mówił, to lepiej było widać. Co chcesz? Co chcesz? Co? Co chcesz, brzydalu? No co chcesz, brzydalu? Co chcesz ty? O, już następny mi idzie, ale paczko się dzisiaj ze mną, dzisiaj was nie ma tutaj. Dobra, o, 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 jak się cieszy. No już, ale do widzenia. Dobra, zajmujemy się paczką. Normalnie pies już mnie obślini, obdrapał, obchrapał. No, idźcie, idźcie. Ja go wczoraj... Maja na miejsce, na miejsce, już! Wczoraj z Krystyną się pokłóciłem. W nocy jak wrócił, bo on chciał, żebym sprzątał, e, sprzątał, wiecie co? E, ten, zostawia na miejsce. Już. E, sprzątał po nim, e, słuchajcie, po psach śmieci, które rozwalał, bo on zapomniał. Ja powiedziałem, że nie. Skoro wziąłeś śmieci do ręki, jesteś dorosłym człowiekiem, to chyba logiczne, że musisz zabrać, bo chciałeś pieski, tak czy nie? On że wspólnie mieszkamy i też powinien pomagać, ja się i zgadzam. Ale czy ja sobie zrobiłem specjalnie kupę i zostawiłem ją? Czy ja czy coś zostawiłem na ziemi i zostawiłem, że wiedząc, że psy sobie pogryzą, czy rzecz? Nie. Klapka zaraz wezmę. Już! Na miejsce. Już! Wiecie, trzeba troszkę im też ukrócić pewne rzeczy, bo sobie przeginają po prostu. I, i powiem wam szczerze, że, że ja... I wiesz, szczerze, że jak mi nie pasuje, to się mogę wyprowadzać. Oczywiście powiedziałem, że tak. Proszę bardzo. Już! Proszę mnie do Elblążka zawieźć. Parę miesięcy się odbije. I sweterek, przypominam. I w tym przypadku... I w tym przypadku e, jakoś tam będzie. Ale no nie no, że ludzie, no, no myślmy, myślmy. Nawet jeżeli komuś wynajmujemy mieszkanie, a mamy zwierzęta, no to, no kurwa, nie róbmy im pod górkę. Trochę, trochę chyba kultury jakiejś, tak? No. Tak, ten sweterek. No i dalej.
Także nie wiem, bo być może będę musiał wyjechać, nie? Trudno, ja jestem zmęczony, powiem szczerze, tym psami, tym wszystkim. E, Tomek nie ma czasu, nie zajmuje się. One robią co chcą. Wszystkim Majka, owczarek mega wykorzystuje sytuację. Mega. I on, a oni znowu starych nawyków głupich się od niej uczą. Nie wiem, co to jest to. O, takie coś. Nie wiem. Zaraz zobaczymy. A, zaraz zobaczymy. A, e, w pierwszym filmiku to, to nie są zioła, to są przyprawy. Jakby coś. Nie wiem, co to jest. To jest chyba... Co to ma być? Jakiś pojemnik. Patrzcie, to jest jakiś... To chyba jakieś radyjko. Nie wiem nawet, co to jest, wiecie? O kurczę. To się na pewno włącza. Ale... Ale co to ma być?
Power on.
O,
Blue. F M mode.
radio jakieś. A, radio i ten. A, ja mogę na Bluetootha włączyć.
A U X mode.
O, dobra, kochani. To wam innym razem pokażę. Dobra. To wezmę może dziadzia Bodzia. Tak, jest, kabe-, jest i kabelek. Jest jakiś kabele, kabeluszek, ale taki mini, mini, mini. O, fajna sprawa. Dobra. Dobra, o, proszę bardzo. To jest taka ciekawa rzecz. Uuu. Pari, pa, pira, para, para, pam, pam. Dobra, takich pierdółeczek wam się nie będę pokazywał, jak, jak, no, no co, no, no, no bielizna osobista. A, o, to jest jakaś podkoszulka czy koszulka? Ojej, już złożyłem, to wam pokażę. A, to chyba będzie... O, taka podkoszulka, ale z takiego... Mm, mm, z takiego czegoś... No właśnie. Mm, takiej... Takiego materiału, takiego nie bawełny, ale z takiego, em, jak kobiety nieraz używają takie elastyczne coś. Ale to jest fajnie, dziękuję. E, dobra, czekaj. Ale ten, ten mini taki głośniczek e, jest okej. <laughs> Się, się nawet uśmiałem. E, przetestujemy go oddzielnie, nie? Weźmiemy.
No tutaj oczywiście też, tu są te, tu są te, te spodenki, które pokazywałem wam, wam tak, to w pierwszym filmiku, akurat takie bardziej cieplutkie. No i co tu jeszcze mamy? No i to wszystko, moi drodzy. E, no jeszcze jest jakieś kilka pierdółek, a to wezmę już na ten, na ten, żeby wam pokazać i no i tabletki, leki, tam Bisocard, Ketonal, e, Zolpik na sen. No, dobrze. No to kochani, już ja, już ja wam pokazuję. Opa, chodźcie. Więc tak. Tutaj to nie są zioła, to są po prostu e, różne e, galaretki e, smakowe. E, tak, na słodko. No dobrze. No i to jest, i to jest taki, taki reklamóweczce. Tak. Dobrze. Tutaj znowu mamy, e, tu mamy takie pierdul, pierdółki, pierdółki właśnie jak, jak e, te mm, maseczki takie zdrowotne. E, sztyft do, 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 do ciała, e, także bardzo fajnie. E, tutaj mamy, nie wiem co to jest, poczekajcie, a to jest taki domek od mojej mamy, że mi się dobrze wspominało. E, no, żebym domek wspominał, a poza tym, no, że może swój sobie wykreował domek. Ach, dobra. Czekajcie. Poczekajcie. Jeśli nie chcesz mojej zguby, kup mi domek, o mój luby. <laughs> A, nie wiem, co to jest. Nie wiem, zabijcie mnie, ale nie wiem, co to jest. Czy coś słodkiego, czy jest może plastelina. E, na razie otwierać nie będę tego, bo, bo, bo nie wiem. To jest w takim pudełeczku. Może ktoś będzie kojarzył.
Oj, ten nożyk muszę schować. <clears throat> A co mam między nogami? O Boże. O. No i już, już, już. A, tą tackę. Dobra. Dobra, to już w takim razie chowam. La, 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 la. Dobra, a my wiecie co zrobimy, kochani? Slipeczki, skarpeteczki. Aha, i, i w tym pudełku właśnie był ten głośniczek. O. I ten głośniczek był w tym pudeł-, pudełeczku. I on wygląda tak. Może go zobaczycie, mam nadzieję. O, takie, takie maleństwo.
Kończy się miejsce w P A M. To może spowolnić telefon.
Aha, no.
Przechwyć przy. Zatrzymaj nagrywanie przycisk.
Także tak to wygląda, tak?
Kliknij, by uaktywnić.
Takie hmm.
Kliknij, by uaktywnić.
Pierdółeczka fajna, sympatyczna. No. No dobrze. A ja teraz już na koniec, jak już wszystko obejrzeliśmy, bo już wszystko obejrzeliśmy, opaczucha cała, na koniec jeszcze puszczę wam kolęduchę, moi drodzy. Uwaga, uwaga, uwaga. O nie. O tak, dobrze. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. No i udało się. <laughs> Także jak coś, to pozdrawiam wszystkich, zapraszam do następnych filmików. A ja dzwonię do mojej babci z mamą.
Wiadomości. Telefon. Po, telefon.
Także za chwilę się zakończy zapewne nagrywanie.
Wyświetla. Babunia Sułta. Babunia Sułta. Po, telefon. Połącz.
A.
Włączony.
Halo?
No hej, babuniu.
A co nie dzwonisz, mówimy?
Albo spałem, spałem i, i film nagrywałem.
Nie Aha, no tak, no bo mówię,
Jak się czujesz, babuniu?
o dziecko, nie za bardzo. Naciśnienie jakie mam duże, teraz o takie sile, piętnaście minut temu mierzyłam, prawie o dziewięćdziesiąt.
Zmiana pogody jest, nie? Generalnie. Ale widzę, że uśmiech masz dzisiaj akurat.
To mam?
Uśmiech masz na twarzy dzisiaj.
A ja mam zawsze uśmiech.
No to dobrze.
Leżałam, wstałam, znów mówię, ten, zmierzę ciśnienie i się pytam. Dzwonił Damian.
Ekran wyłączony. Ekran blokady.
Ja, ja spałem, wiesz, jakiś czas.
Tak. I jak powiedz, zadowolony jesteś?
Tak, babuniu, jestem bardzo zadowolony. Jeszcze, jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję za to paczuszkę.